Uczniowie wsiadają do łodzi i muszą przeprawić się przez jezioro nocą. Wiatr jest przeciwny. Są poddani próbie, zmagając się z wiosłowaniem pod wiatr. W środku nocy pojawia się Jezus. Zbliża się do łodzi, idąc po wodzie. Uczniowie ogarnia lęk i myślą, że widzą ducha. Wtedy Jezus siada do łodzi. Morze się uspokaja i ogarnia ich zdumienie. Ewangelia mówi nam, że stało się tak dlatego, że nie zrozumieli jeszcze znaczenia rozmnożenia chleba i ponieważ ich serca były zatwardziałe. Zwracam uwagę na te główne punkty Ewangelii, ponieważ możemy z nich wyciągnąć bardzo ważny wniosek dla naszego życia. Po pierwsze, Bóg obdarza nas swoimi łaskami. On rozmnaża chleb. Daje nam siłę, energię i pokarm potrzebne do przejścia przez to życie. Ale Bóg nie daje nam łatwizny. Uczniowie muszą wiosłować pod wiatr. W oryginalnym tekście greckim to wyrażenie ma głębokie znaczenie. Polski przekład mówi, że byli zmęczeni. Ale sens jest znacznie głębszy. Słowo użyte przez świętego Marka to basanizomenus, pochodzące od ibasanos, co oznacza kamień probierczy. Kamień probierczy służył do sprawdzania czystości metali. Kupiec rysował metal na kamieniu, aby sprawdzić, czy jest prawdziwy. Innymi słowy, uczniowie cierpieli, ponieważ byli poddawani próbie. Ta bolesna przeprawa była próbą czystości ich serca, ich miłości do Jezusa. W naszym życiu dzieje się dokładnie to samo. My również jesteśmy poddawani próbie. My również przechodzimy przez kamień probierczy. Jesteśmy jak metale przed Bogiem. Ale jakim metalem jesteśmy? Jaka jest moja miłość do Chrystusa? Musimy wiosłować. Musimy się pocić. Musimy cierpieć w tym życiu. Nie dlatego, że Bóg jest oprawcą. Nie dlatego, że lubi patrzeć na nasze cierpienie. Lecz dlatego, że cnota sprawiedliwych objawia się tylko w próbie. To w cierpieniu objawia się prawdziwa wiara. Niestety, w tamtym momencie uczniowie nie zdali próby. Nie mieli jeszcze wystarczającej wiary. Ewangelia mówi coś jeszcze mocniejszego. Ich serca były zatwardziałe. Co ciekawe, święty Marek nie używa zwyczajowego greckiego słowa na zatwardziałe serce.
czyli sklerokardia. Używa innego słowa, peporomen. To słowo oznacza serce twarde jak odcisk, niewrażliwe, jak skóra, która straciła czucie. Innymi słowy, mieli serce niewrażliwe. Naprawdę o tym, kim naprawdę był Jezus. I wtedy pojawia się wielkie pytanie dla nas. AMY, pośród codziennych prób, wiosłując pod wiatr na morzu życia, czy naprawdę kochamy Jezusa? Czy jesteśmy drogocennymi metalami, zdolnymi rozpoznać Pana, gdy przychodzi? Czy też mamy serce tak zatwardziałe, tak zrogowaciałe, że boimy się Jezusa i myślimy, że jest duchem? Tu właśnie dokonuje się nasz wybór. Musimy rozpoznawać obecność Boga, gdy rozmnaża chleb i czyni cuda na naszą korzyść. Ale musimy Go także rozpoznawać, gdy dopuszcza próbę, gdy jesteśmy poddani kamieniowi probierczemu życia, aby nasze cnoty mogły się objawić. Niech Bóg Cię błogosławi.